Szczęść Boże, konferencja prasowa Konfederacji. Dziś znów o wolności słowa, o wolności wypowiedzi i publikacji, o wolności zagrożonej w życiu publicznym, naukowym, publicystycznym, dziennikarskim, a zatem także w waszym, szanowni drodzy, stojący tutaj z mikrofonami i za kamerami, zagrożonej wolności słowa. Ze mną na konferencji prasowej pan Tomasz Grzegorz Stala, wydawnictwo Freedom z siedzibą w Częstochowie, i pan mecenas Jarosław Litwin, który prowadzi sprawy e, dotyczące właśnie tych zagrożeń, które sygnalizujemy nie pierwszy raz. Zanim oddam głos naszym gościom i, cóż, ofiarom cenzury, która oficjalnie w Rzeczypospolitej nie działa, nie istnieje, a jednak praktyka jest coraz bardziej dotkliwa. Zanim oddam głos, zaznaczam, to nie pierwsza konferencja na ten temat. Konfederacja sygnalizowała już szereg razy naruszenia, zakłócenia, odbieranie wolności słowa w Rzeczypospolitej. Szykujemy pod auspicjami zespołu parlamentarnego, Zespołu Wolnego Słowa prowadzonego przez pana posła Dobromira Sośnierza. Szykujemy konferencję otwartą, naukowo-publicystyczną konferencję na ten temat, ale ponieważ to będzie większe wydarzenie, w związku z tym przygotowanie go zajmie jeszcze szereg tygodni. Spodziewamy się gości z kraju i z zagranicy, a tymczasem, a tymczasem cenzura działa. I dziś powodem bezpośrednim tej konferencji prasowej jest, nazwijmy to, przygoda, która spotyka wydawnictwo Freedom. Wydawnictwo, no, waham się, czy powiedzieć młode, bo prężnie działające już od ładnych paru lat. Wydawnictwo zasłużone edycją szeregu książek zamówionych przez to wydawnictwo i wprowadzonych na polski rynek, a, a dających wiele istotnych, wiele istotnych Świeżych myśli dotyczących polskiej historii, polskiej polityki, ale także książek wznowionych, reedycji, reprintów, książek, które ukazują się czasem po raz pierwszy od stu lat na polskim rynku i to są książki, które reaktywują, można powiedzieć, tradycję katolicką, tradycyjną, także naukę historii i inne nauki społeczne. Z wydawnictwo zatem zasłużone, a w ostatnich tygodniach dotknięte cenzorskim zakazem przez jedną z korporacji działających na terenie Rzeczypospolitej. Pan Tomasz Grzegorz Stala, wydawca.
Dzień dobry Państwu. Drodzy Państwo, jest to niedopuszczalne, patologiczne i złe, że międzynarodowa korporacja, jakim jest Grupa Allegro, wraz z, ze Stowarzyszeniem Nigdy Więcej, skrajnie lewackim stowarzyszeniem słynącym z donosów na ludzi, którzy zajmują się sprawami bliskimi każdemu patriocie, cenzuruje publikacje, cenzuruje sprzedaż publikacji, które, które dystrybuujemy na ich portalu, publikacji naukowych i historycznych. Między innymi ocenzurowany został rektor K U L, ksiądz profesor Józef Kruszyński. Jest to niedopuszczalne i wyciągniemy konsekwencje w stosunku do obu podmiotów. Dziękuję bardzo.
Pan mecenas Jarosław Litwin.
Proszę Państwa, możemy sobie zadać pytanie, czy w Polsce mamy jeszcze polskie sądownictwo, które wydaje wyroki, czy też mamy sytuację odwrotną, że wyroki wydawane są przez quasi-sądy kapturowe w postaci anonimowych podmiotów zewnętrznych, które orzekają w sposób zupełnie dla siebie wiadomy to, czy dane przedmioty oferowane chociażby na portalu, portalu Allegro stanowią przedmioty zakazane przez polskie prawo. No tak chyba nie powinno być, dlatego też na pewno sprawa ta trafi do sądu i spotkamy się tam zarówno z, ze Stowarzyszeniem Nigdy Więcej, jak i grupą kapitałową Allegro. Dziękuję.
Szanowni Państwo, to konkret. Jedna z książek, których sprzedaż została uniemożliwiona przez, przez Allegro z doniesienia, czy też w drodze konsultacji ze Stowarzyszeniem Nigdy Więcej. Co to jest? To jest praca naukowa księdza profesora Józefa Kruszyńskiego, Religia Żydów Współczesnych, współczesnych rzecz jasna autorowi, a więc jesteśmy w latach dwudziestych dwudziestego wieku. Ksiądz Józef Kruszyński był, jak wspomniał wydawca, rektorem Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Standard naukowy, akademicki tej pracy jest zatem niewątpliwy. Jej wartość nie tylko historyczna jest bezdyskusyjna, to tylko jeden z przykładów. Jeden z przykładów, dlatego że Allegro uniemożliwia sprzedaż no, znacznej części oferty wydawnictwa Freedom, jak nam wiadomo także innych wydawców, innych redakcji. I jak zaznaczył pan mecenas, o to właśnie idzie sprawa. Czy będziemy mieli w Polsce sądy kapturowe, kodeksy niepisane, wyroki ferowane bez postawienia jasnego zarzutu, czy też będziemy kierowali się prawem i Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej, która gwarantuje wolność słowa i wypowiedzi. Komuniści, szanowni państwo, byli w tym względzie, można powiedzieć, bardziej, jeśli nie uczciwi, to w każdym razie bardziej prostolinijni. Za P R L-u na początku lat pięćdziesiątych opublikowano, wprawdzie za ścisłym zarachowaniem i, i taki wewnętrzny druk, indeks książek przeznaczonych do wycofania z wszystkich bibliotek na terenie Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Dzisiaj próżno szukać takiego indeksu, w którym zapewne znaleźlibyśmy pracę księdza profesora Kruszyńskiego. Za komunizmu zatem przynajmniej było się do czego odnieść, przynajmniej paradoksalnie mniej było hipokryzji w naszym życiu publicznym, dlatego że wszyscy jego uczestnicy zdawali sobie sprawę z tego, że cenzura działa, że nie wszystko można publicznie powiedzieć i nie wszystko wolno opublikować. Dzisiaj obowiązuje frazes wolności i równości, ale praktyka jest zupełnie inna. Konfederacja zaprasza Państwa na konferencję dotyczącą wolności słowa i cenzury w polskim życiu publicznym. Tę konferencję zorganizujemy jeszcze tej wiosny pod auspicjami Zespołu Parlamentarnego, Zespołu Wolnego Słowa, a tymczasem wydawnictwo Freedom wstępuje na ścieżkę prawną. No i zobaczymy, kto tu rządzi, kto feruje wyroki w Rzeczypospolitej. Dziękujemy za uwagę. Czy są pytania? Nie ma ich, zatem, Zatem przechodzimy do innych spraw, których nam dzisiaj w agendzie nie brakuje. Polecam Państwu tę lekturę. To bardzo, to bardzo pożyteczna książeczka.